Cześć, cześć, Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Niemcy zwyciężyli podczas sobotniego konkursu drużynowego, który rozgrywano w ramach Pucharu Świata w Zakopanem. E, tutaj reprezentacja Niemiec prowadzona przez Stefana Horngachera zrobiła w ostatnim czasie ogromny progres. Zwyżkująca forma podopiecznych tego austriackiego szkoleniowca sprawiła, że no, Niemcy, którzy na początku sezonu nie spisywali się najlepiej, teraz wyrastają na, e, na zespół, który jest w stanie odnosić sukcesy. E, także Niemcy e, triumfowali, na drugim miejscu Norwegowie, na trzecim Słoweńcy. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, zajęliśmy piąte miejsce, startowaliśmy w składzie Piotr Żyła, Jakub Wolny, e, Kamil Stoch i Dawid Kubacki. <coughs> Prawda jest taka, że Dawid Kubacki tutaj fantastyczną pracę wykonał. Drugie miejsce indywidualnie zająłby reprezentant Polski. Natomiast na co należy zwrócić uwagę tutaj w tych zawodach? No, Jakub Wolny bez formy wydaje się być ten reprezentant Polski i wystawienie go do składu gdzieś miało przełamać tego zawodnika. No czy przełamało? Cięż, trudno powiedzieć. Natomiast skoki Jakuba Wolnego w sobotę nie były najlepsze i to też przyczyniło się do tego, że no niestety zabrakło nas na, na tym pucharowym podium. E, mamy nowy rekord skoczni, także e, tutaj pobił go e, reprezentant Japonii Yukiya Sato, sto czterdzieści siedem metrów. Sato też ma letni rekord sto czterdzieści pięć metrów na Wielkiej Krokwi. E, przed nami zmagania, zmagania indywidualne, e, także drużynówkę mamy, mamy już za sobą. Niemcy z pewnością będą nakręceni tym dobrym wynikiem. E, Polacy będą musieli troszkę udowodnić swoim kibicom, że są w wysokiej formie. <coughs> Oczywiście może poza Dawidem Kubackim, który, który chyba nic już udowadniać nie musi, teraz stanie przed szansą dziewiątego podium z rzędu. Fantastyczna sprawa, gdyby, gdyby coś takiego się udało. No, konkurs indywidualny zaplanowano na godzinę szesnastą. O piętnastej wystartuje seria próbna. Zachęcam Was do oglądania, abyście sami na własne oczy mogli się, mogli się przekonać, jakie emocje towarzyszą skokom narciarskim. Słuchajcie, na dole są takie łapki w górę, w dół. Prosiłbym Was, żebyście kliknęli w górę, jeżeli się podobało, w dół, jeżeli, jeżeli nie. Liczę na to, że będą same łapki w górę. <coughs> No i cóż, subskrybujcie też kanał, aby mieć dostęp do jak największej liczby materiałów, które specjalnie dla Was nagrywam. Tyle ode mnie na teraz. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.